Siemanko i cześć, z tej strony ja, Samurai z kanału Wędkarstwo z buta. Dzisiaj jesteśmy na łowisku Jedlanka. Pierwszy raz na komercji chyba od kilku miesięcy. Cały czas na PZW łowiłem. Teraz pierwszy raz przyjechałem na komercję i efekt jest taki, że ciągle wieje. Ciągle wieje, jest nieprzyjemnie, jest źle, jest tragicznie, ale prawdopodobnie trzeba daleko rzucać, co było problemem na początku. Musiałem sobie z 30 na 40 koszyki zmienić. Oczywiście mam dwa federki i tutaj mam niespodziankę. Zaraz wam pokażę moją niespodziankę dla was i dla mnie przynajmniej, bo udało mi się dopnąć wymianę nowej wędki. Tak jakby teraz mam nowiutką wędeczkę, której wcześniej używałem na brodach. Ten karp 4-kilowy, który był na moim stawie, to było właśnie na ten kij wszystko. Zobaczymy, czy się dzisiaj spisze. Jak na razie jest tragicznie. Prawdopodobnie na zawodach połapali, bo tutaj były zawody godzinę temu. Ale czy ja połapię, to już bym poddał pod wątpliwość. Wydaje mi się, że pamiętacie ten zestaw od Matrixa. Aqua Ultra X, kijek 3,60 metra do 70 gram od Matrixa i kołowrotek Horizon 3000. A drugi kijeczek to klasyczny jak zwykle, Daiwunia, tak, Daiwunia Cast Ism, schizma tak zwana przeze mnie. Widzimy się może przy jakiejś rybie. Spróbuję dla was specjalnie nagrać coś o taktyce, jaką mam dzisiaj. Taktyka jest prosta, zobaczycie jaka. Mamy rybkę pierwszą. Leszcz. O, się spiął. Ale duży leszcz był. Zestaw składa się z koszyka 40, bo mniejszy po prostu tak wiatr po prostu bawi się tymi koszykami, że to jest jedyny możliwy sposób na uniknięcie tego. Mamy zaczepiony na systemiku. Tutaj mamy gumkę, znaczy gumkę stopera od Prestona, a dalej mamy długą taką skrętkę. Zaczepiony na szybko złączce przypon 10 cm i kukurydza. Hak to jest chyba tutaj 14, na drugim jest 30 cm i 12. Zobaczymy, czy tutaj lepiej z krótkimi, czy z długimi przyponami biorą. Zanęta to jest mix od Timar Mixa.
Jest tutaj karp Rosja. Jak tutaj kamerzysta będzie łaskawy później podejść, to pokażę, jakie zanęty są. Jest Timar Mix Karp Rosja, jest Timar Mix bodajże czekolada pomarańcz czy coś takiego. No i jeszcze dodałem trochę zwykłego skretinga śmierdzącego peletu, ale to tak tylko jest drobinka. No i pół paczki, czy tam puszki, którą widzicie pod moją nogą, kukurydzy. Ja tutaj pokazuję wam jeszcze mieszankę. Tutaj mamy no dużo kukurydzy, kukurydzy o smaku waniliowym, jakieś inne takie duperelki. Poza tym oprócz tych mieszanek, które wymieniłem od Timar Mixa. Aż klipsa wypiął. Tak się wpiął. Tutaj mam hak. Bodajże tutaj mam 14. Zobaczymy, czy go wyjmę. Jest coś większego. Na pewno. Ale jazda. Oj, oj. To na kukurydzę był. Akurat. Jak na razie kukurydza wygrywa jakościowo. Jego na razie nie mogę w ogóle przyciągnąć prawie. On chyba jedzie w brzeg tego co widzę. Idzie jak kłoda. Szkoda będzie, jak go zerwę. Wystraszyłem się, bo drugą wędkę poprawiałem i nagle nie widziałem brania za bardzo, tylko widziałem, że mi się aż ręka federowa mi się przesuwa. I myślałem, że to wiatr jest taki potężny. Patrzyłem na kija i szczytówka wygięta w pół jest w wodzie. Tutaj przejdziemy sobie dalej trochę. Tak, on jest tutaj. No taki karpik ze 4... O! Znużył się już. Co to jest? Lin, karp, karpik. Trochę łatwiej. Ale... Chodź do podbieraka! Teraz się wkurzył.
W ramach tego, że nie mam maty, to wezmę go sobie na matomiarkę. O, zobaczcie, jaka wielka kukurydza na takiego karpia. Zobaczcie. Hak bezzadziorowy. Wyciągnąć karpie się da, wyciągnąć karpie się da. Weźmiemy karpika. Chodź, karpiku. Zaraz ci na miniaturkę zrobimy zdjęcie. Ładny, gruby karpik. Myślę, że taki pod 3 kilo. 55 cm. Zaokrąglimy do 56. No, 56, jak nic. Bo tutaj jeszcze są wyboje. Piękny karp. Za was zdobycz. Nie będę go już mierzyć, ale taki ładny. Sobie tutaj do wody sztycę. I pana karpika sobie spróbujemy wypuścić. Poszedł pięknie. Mamy już pierwszą rybę, nie leszcza, tylko rybę na koncie. Jest to karp, 56 cm, taki grubiutki, koło 3 kg. Zrobiliśmy ładną sesję zdjęciową. Oczywiście wszystko uczę się na błędach. Teraz już wiem, jak prezentować większe ryby. Kiedyś bez maty nie wiedziałem, jak je prezentować. Teraz, tak jak na sesji zdjęciowej będziecie mogli zobaczyć, pewnie tutaj jakieś zdjęcie dodam. Zrobiłem tak, że wziąłem sobie na kolana podbierak, trzymałem tego karpia nad podbierakiem. I on jakby nawet mi wypadł, to wypadł mi by między nogi do podbieraka. I ten ciężar by zebrała właśnie siatka całe. Siatkę mam taką właśnie przyjemną dla ryb, przyjazną. Przeszła fala dość spora, także aż mi buty mało nie pozalewało, albo pozalewało nawet. <laughs> Krzesło mi też zalało. Aż mi się kałuża taka zrobiła, bo ja mam ustawiony tak, że tutaj mam taki rowek, o tu. I mi się tutaj nalało wody od pierona i teraz mam mokre spodnie całe. Przerzuciłem sobie zestawy po 20 minutach ciszy, bo nie mogłem po prostu się nawet ruszyć, przez to, że był ten deszcz pieroński. Po ulewie tak pół godziny, teraz jeszcze będziemy łowić. Teraz jest problem, żeby wrócić do tego samego miejsca, bo to miejsce myślę, że przerzuciłem o dobre 50 metrów. A i tak odległość klipsa od miejsca, gdzie wcześniej rzuciłem, oczywiście wcześniej, ale nie mówimy o tym przed karpiem, tylko po tym, jak ten karp mi zerwał tego klipsa. Zerwał, w sensie, że ten klips po prostu puścił i zaczął mi jechać. Ale niestety kamerzysta nie zdążył tego nagrać. Ja tutaj sobie spróbuję na tym drugim kiju ustawić dobrze klipsa i wydaje mi się, że już i tak chyba nic nie złowię. I tak jestem zadowolony, bo zawsze tutaj przyjeżdżałem z karpiówkami.
Te karpie niby są silne, ale jednak na karpiówkach tego nie widać, bo to są sztywne pały. A tutaj mogliście zobaczyć, jak ten kijek ładnie się giął. I to jest przepiękny widok. Myślę, że będę od czasu do czasu na komercję przyjeżdżał, żeby powalczyć na federkach z takimi karpiami. Na takich komercjach z karpiówką raczej nie będę jeździł, raczej z federkiem. I muszę powiedzieć, że federek robi robotę na takich karpiach. I to chyba tylu. Ale tak, cel wypełniony, wypełniony. Przyjechałem tu po to, aby złowić karpia w 3 godziny. Naprawdę mało czasu. Trzeba było tak w 3 godziny wymyślić taktykę, przetrwać deszcze oraz wiatry. No i poza tym jeszcze coś złowić, tak, wyholować. Rozłożyć się, złożyć podczas tych 3 godzin. Zaczęliśmy łowić koło 12:30, przed 13, tak rozkładać się, nie łowić, rozkładać. Zaczęliśmy łowić po 13. Taktykę realizowałem przez półtorej godziny, a teraz mam przemoczone buty. To kiedyś to się, no, nałapałem 4, 5 łapałem, tak, wiecie, więc było grubo, co nie? Nawet po 60 cm zdarzały się karpie, ale na federku to jest po prostu totalnie co innego, inna w ogóle zabawa jest. No, a szczególnie na takim lekkim 70-gramowym. Naprawdę przyjadę może tutaj, a może na Jeżów przyjadę, a wydaje mi się, że to jest bardziej stosowne łowisko, bo tutaj jest trudniejszy poziom, ryby jest mniej, ale ryba jest duża na tym stawie, więc będę się starać dla Was na przyszłość. Będę starać się w październiku uruchomić znowu. Połamania mordeczki i na razie, do zobaczenia.